Z nami jest zadowolony trener Sokoła. Panie trenerze, 3-0 z Hutnikiem Kraków. Jak pan oceni dzisiejsze spotkanie?
To już pewnie czasami bywa nudne, ale to każde spotkanie w tej lidze jest naprawdę trudne i myślę, że psychicznie wymęczają nas bardziej takie spotkania z zespołami, które teoretycznie czy nie są jakby potentantami w tej lidze i kandydatami do awansu, ale w takich spotkaniach wiemy, że należy wygrać i one naprawdę są gdzieś tam o takim dużym poziomie psychicznego zmęczenia.
Zwłaszcza, że rywal walczy o utrzymanie i wiadomo, że każdy mecz gra jako życie i te spotkania z tym dołem tabeli no, czasami są trudniejsze.
No tak, o tym powiedziałem. To jest naprawdę, mówi się, że jeśli się gra o utrzymanie i o awanse, to tak naprawdę powinno się wygrywać z zespołami tymi, które są w dolnej części tabeli, tak? Ale no, w tej lidze dzisiaj ktoś jest na dole, chociażby przykład Garbarni, tak? Która też przed chwilą gdzieś tam dołowała, wygrała swoje spotkania. Już przed tym meczem była punkt za nami bodaj, tak? Także mówię to, no mówię, no przewyrównana liga, czekamy na ostatnie spotkanie, aby w nim zwyciężyć i wtedy będziemy chcieli troszkę odpocząć psychicznie.
Wracając do dzisiejszego spotkania, patrząc na ten protokół meczowy, no jedno nazwisko mi się rzuciło w oczy, Daniel Łuczak, bo wcześniej on w tej zamrażalce był, tak? No teraz pierwszy skład, no i przedstawił się bramką. Jak pan oceni jego dzisiejszy występ?
Daniel to specyficzny zawodnik. Sięgając po niego latem, czy tak naprawdę dając mu szansę, bo kiedy do nas przychodził, grał w czwartej lidze, nie był przygotowany totalnie, ale od pierwszego treningu czy sparingu widzieliśmy z dyrektorem, że on ma to coś. Poza tym no też sprawdzamy piłkarzy i wiemy, jak oni wyglądają i znamy ich przeszłość. Więc wiedzieliśmy, że potencjał jest olbrzymi. Kwestia jakby motoryki, kwestia realizacji zadań taktycznych to są rzeczy, które u Daniela w pewnych momentach szwankują i to ewidentnie trzeba poprawić. Pracowaliśmy nad tym, ale też potem przytrafił się uraz, kontuzja, która też wybiła go z rytmu. Kiedy grał mecz z Błękitnymi, wypadł na bardzo długo. No i tak naprawdę nieudana runda dla niego. No ale mówię, z racji tego, że dostrzegamy ten potencjał, stwierdziliśmy, że należy mu dać szansę jeszcze. No i faktycznie dzisiaj wyszedł. To, co potrafi, to naprawdę to jego takie niekonwencjonalne granie w polu karnym przeciwnika bardzo się sprawdza. Niekoniecznie w środku pola na boisku, ale w polu karnym jest niesamowity, nieobliczalny. No i tak zdobył dzisiaj bramkę.
3-0 z Chojniczanką, 3-0 z Hutnikiem Kraków. Wiadomo, jest <laughs> połowa grudnia, już bliżej świąt Bożego Narodzenia, ale nie szkoda panu, że ta runda już się kończy?
Trudno powiedzieć. No, aura jest jaka jest, te mecze na pewno myślałem sobie nawet dzisiaj, że fajnie jakby jeszcze PZPN przedłużył ten jeden tydzień, żeby zagrać, gdyby była pogoda taka jak dzisiaj, prawda, że boiska nie są zmrożone, ale mówię, to już nawarstwia się to wszystko. Ta runda była bardzo taka szybka, dynamiczna przez COVID, więc to wszystko gdzieś tam inne przygotowania też i tak dalej, więc ja myślę, że po tym ostatnim meczu na pewno wszyscy będziemy się cieszyli z tej chwili dla bliskich i z chwili odpoczynku.
To dziękuję, powodzenia w meczu ze Stalą Rzeszów.
Dziękuję bardzo.